Serdecznie witam o poranku w kolejnym naszym maceranku. A dzisiaj czytamy fragment pierwszego listu Pawła do Koryntian z rozdziału szóstego, ale zanim wejdziemy do tego rozdziału, musimy przeczytać ostatnie dwa wersy piątego, aby było takie mięciutkie lądowanie w tych rozdziałach, w tych fragmentach, które będziemy omawiać. Bo czy to moja rzecz sądzić tych, którzy są poza zborem? Czy to nie wasza rzecz sądzić raczej tych, którzy są w zborze? Tych tedy, którzy są poza nami, Bóg sądzić będzie. Usuńcie tego, który jest zły spośród siebie. I tylko dodajmy do tego, że Paweł mówi o czymś bardzo praktycznym, dlatego że w piątym rozdziale pierwszego listu do Koryntian, w wersetach cztery i pięć możemy przeczytać: gdy się zgromadzicie w imieniu Pana naszego Jezusa Chrystusa, wy i duch mój z mocą Pana naszego Jezusa oddajcie takiego szatanowi na zatracenie ciała, aby duch był zbawiony w dzień pański. Czyli Paweł nie teoretyzował, ale bardzo jednoznacznie odwoływał się do pewnego zdarzenia, które miało miejsce w tym kościele, a mianowicie wyrzucono z tego kościoła człowieka za to, że współżył z żoną swojego ojca i dokładniej rzecz ujmując, tak jak czytaliśmy, oddano go diabłu, tak aby po prostu nauczył go życia. Wiemy, że generalnie się to skończyło dobrze, ponieważ w drugim liście do Koryntian Paweł wzywa Kościół, żeby przyjął z powrotem tego człowieka, który już pokutował, który już nawrócił się i chce teraz powrócić do świętych. Wiedząc o tym, czytamy szósty rozdział. Czy śmie ktoś z was, mając sprawę z drugim, procesować się przed niesprawiedliwymi zamiast przed świętymi? Czy nie wiecie, że świat, że święci świat sądzić będą? A jeśli wy świat sądzić będziecie, to czyż jesteście niegodni osądzać sprawy pomniejsze? Czy nie wiecie, że aniołów sądzić będziemy, cóż dopiero zwykłe sprawy życiowe? Jeśli macie do osądzenia zwykłe sprawy życiowe, to czemu powołujecie na sędziów tych, których za nic są uważani w Kościele? Tak mówi dokładnie Greka. Mówię to, aby was zawstydzić. Czyż nie ma między wami ani jednego mądrego, który by mógłby być rozjemcą między braćmi swymi?
Tymczasem procesuje się brat z bratem i to przed niewiernymi. W ogóle już to przynosi wam ujmę, że się ze sobą procesujecie. Czemu raczej krzywdy nie cierpicie? Czemu raczej szkody nie ponosicie? Tymczasem wy sami krzywdzicie i szkodę wyrządzacie. I to braciom. Albo czy nie wiecie, że niesprawiedliwi Królestwa Bożego nie odziedziczą? Nie łudźcie się, ani wszetecznicy, ani bałwochwalcy, ani cudzołożnicy, ani rozpustnicy, ani mężołożnicy, czyli homoseksualiści, ani złodzieje, ani chciwcy, ani pijacy, ani oszczercy, ani zdziercy Królestwa Bożego nie odziedziczą. A takimi niektórzy z was byli, aleście obmyci, uświęceni i usprawiedliwieni w imieniu Pana Jezusa Chrystusa i w duchu Boga naszego. O, tak dużo ważnych spraw, że nie wiadomo, do czego się zabrać. Po kolei. Jeżeli oglądamy rzeczywistość, która nas otacza, to musimy podjąć bardzo prostą decyzję. Ludzie, którzy są poza Kościołem, poza zborem, to nie nasza sprawa. Z jednej strony, wiem, że teraz zaraz się na mnie wyleje krytyka, ale tak mówi Biblia. Z jednej strony, jeżeli ludzie tego świata chcą czegoś, to zachodzi pytanie, jeśli to, czego oni oczekują, nie będzie na nas bezpośrednio miało jakiegoś szczególnego wpływu, to czemu im tego zabraniać? Przecież to nie nasza sprawa. Niech oni żyją jak chcą. To nie nasz problem, nie nasza sprawa. Oczywiście ja nie jestem naiwny, ja rozumiem, że jeżeli złu poda się paluszek, to za chwilę weźmie całą rękę, ale jeżeli ktoś twierdzi, że on nie chce brać udziału w żadnych sprawach społecznych, no to wcześniej czy później go przemielą na mielonkę dla psów i kotów. Bo nie o to chodzi, żeby być obojętnym, tylko o to chodzi, żeby rozumieć, że chrześcijanie nie mogą układać życia ludziom niewierzącym, bo to nie jest nasza sprawa. Przyjmijcie to do wiadomości. Natomiast, i to jest ciekawe, wielu chrześcijan chciałoby układać życie ludziom niewierzącym, natomiast w kościele trzymają, przymykają oko na każdy grzech. To jest jakiś obłęd, to jakaś choroba jest. Jeszcze raz powtórzę, bo Biblia to mówi. Czy to moja rzecz sądzić tych, którzy są poza zborem? No nie moja, nie twoja, nie nasza. Nie my będziemy sędziami tych ludzi, bo jest napisane, że tych ludzi będzie sądzić Bóg. I zostawmy to Panu Bogu. Natomiast naszą rzeczą jest sądzić tych, którzy są w zborze. Tak tu jest napisane. Sądzić tych, którzy są w zborze. Ci wszyscy, którzy mówią i wypisują, a kto mnie będzie sądził, kto ma prawo do tego. Człowieku, zacznij czytać Słowo Boże. A jak nie chcesz czytać Słowa Bożego, to wyjdź z kościoła i żyj sobie jak chcesz. I wtedy, jako człowiek niewierzący, nie będziesz podlegał sądowi ludzi wierzących. Nie będziesz poddany sądowi Kościoła. Proste, jasne, klarowne. W czym problem? W Kościele nie ma miejsca dla ludzi, którzy popełniają grzechy. Dokładnie. Dlatego, że jest pewna procedura, idzie się do takiego człowieka, ostrzega się go, jak nie, to bierze się świadka, nie, to dwóch świadków, jeśli nie, to przed starszymi, jeśli nie, to przed zborem, a jeśli nie, to fora ze dwora. Taka jest kolejność, którą ustalił Bóg. Nie ludzie ją ustalili, tylko Bóg. Więc my mamy obowiązek, obowiązek zwracać sobie uwagę, napominać się, zachęcać się, aby w Kościele nie było zła, nie było grzechu. Dlaczego? Po pierwsze dlatego, że Bóg sobie tego życzy. I właściwie na tym moglibyśmy zakończyć wszelkie rozważania. Ale nie tylko dlatego. Dlatego, że Kościół ma być światłością tego świata. Taka jest natura Kościoła. I, i jeśli Kościół przestaje być światłością świata, to tak naprawdę on nigdy nie był Kościołem Chrystusowym. Jeśli światło ma w jakikolwiek sposób przygasać, to trzeba je ciągle i ciągle rozpalać, czyli usuwać, usuwać przyczyny zaciemnienia, zamroczenia, usuwać po prostu grzeszników. Bezdyskusyjnie. Oczywiście takich, którzy nie chcą w żaden sposób zmieniać swojego życia. Dalej czytamy, że jeżeli w Kościele są jakieś problemy, to dlaczego ludzie sobie nie przebaczają? Dlaczego nawet ci, którzy poniosą stratę, nie położą tego na ołtarzu Chrystusowym, ale nawet idą do sądu powszechnego, bo tak było tam w Koryncie, i oczywiście rozszarpują wtedy Kościół na prawo i lewo, no przecież wiadomo, że świadkowie jedni za, drudzy przeciw, no to jest tak naprawdę śpiew pod dyktando samego diabła, który tylko się cieszy, że takie sytuacje może oglądać i nawet aranżować. Natomiast są też sprytni ludzie w Kościele, ja nie mówię, że są wierzący, tylko mówię, że są sprytni i wtedy, kiedy mają jakiś problem i chcą go rozwiązać tak, jak oni by uważali, że powinien być rozwiązany, to mówią, my się poddamy ocenie Kościoła i proponujemy, żeby ten a ten, czy ci a ci byli sędziami w tej sprawie. I Paweł mówi tak, a dlaczego powołujecie do takiej roli ludzi, którzy w Kościele się nie liczą, którzy są uważani za nic? To ja wam powiem, dlaczego takich ludzi niektórzy chcą powo- powoływać, bo ich można przekupić, bo można nimi manipulować, bo można ich wręcz zmusić do tego, aby wyrok był po mojej myśli. Więc tutaj nie ma mowy o żadnym załagodzeniu problemu. Tutaj jest mowa tylko i wyłącznie o tym, żeby w szatkach niby sprawiedliwości przeprowadzić tak naprawdę Coś, co pachnie z daleka piekłem. Moi drodzy, Paweł apostoł powiada tak. Musicie zrozumieć, że jeżeli awanturujecie się w Kościele, to jest to dowód na waszą duchową niedojrzałość. Wszelkie kłótnie w Kościele, wszelkie obmowy Kościoła, wszelkie plotki na temat Kościoła, które ja, ty rozpuszczamy, są dowodem naszej duchowej niedojrzałości. I niestety świadczą o tym, że my tak naprawdę nie miłujemy tego Kościoła, nawet nie jesteśmy jego częścią, ponieważ ten Kościół nie spełnia moich oczekiwań. O, a jakież ty masz oczekiwania? Oczywiście takie, że ty nie pasujesz do żadnego zboru, bo ty jesteś ten wyjątkowy i ty jesteś ta wyjątkowa, a ludzie nie dorośli do tego. No cóż, rzeczywiście może tak być, że jesteś wyjątkowy, wyjątkowa, ale ludzie wyjątkowi to ludzie pełni miłości, dojrzałości duchowej, ludzie, którzy potrafią mądrze i zgodnie ze Słowem Bożym dysponować swoim życiem. Pamiętajcie, i to jest teraz ostrzeżenie kierowane do wszystkich. W Królestwie Bożym nigdy się nie znajdziesz, jeśli jesteś wszetecznikiem, czyli umiłowałeś grzech i nie chcesz słuchać nikogo, chcesz go uprawiać. Jeśli jesteś bałwochwalcą, czyli jeśli Boga ci zastępuje coś lub ktoś. Jeśli jesteś cudzołożnikiem, czyli żyjesz w nieprawomocnym związku i nie chcesz tego zmienić, no może być taka sytuacja, że twoja druga połowa, mąż czy żona są niewierzący i oni na przykład nie chcą po dwudziestu latach wziąć z tobą ślubu. No ale tak naprawdę oni są twoim mężem lub żoną, więc należy to uszanować i moim zdaniem należy z nimi nadal przebywać, bo inaczej popełniłbyś wobec Boga cudzołóstwo, łącząc się z kimś innym. Dalej, rozpustnicy. Rozpustnik to ktoś, kto, można powiedzieć, publicznie kpi sobie z zasad, które Pan ustanowił dla świętych. Homoseksualiści. O, to dzisiaj bardzo ciekawa sprawa. Ostatnio dowiedziałem się, przesłano mi informację, że jeden z biskupów ewangelicznych, ewangelikalnych, przepraszam, pobłogosławił delegację homoseksualistów. Ho, ho, ho! Co za niezwykłe wydarzenie. No naprawdę, ten akurat biskup nie zaskoczył mnie. Nie skomentuję tego, bo szkoda mi tego człowieka. Dalej, złodziej, jeśli kradniesz, jeśli okradasz też ludzi z dobrego imienia, to jesteś złodziejem i Królestwo Boże nie jest dla ciebie. Chciwcy, zazdrośnicy, nie ma dla was szans, żebyście weszli do Królestwa Bożego. Oczywiście pijacy, alkoholicy, oszczercy, czyli kłamcy. Kłamca w ogóle nie może wejść do Królestwa Bożego, bo o jego ojcem jest diabeł. Ani zdziercy, czyli jeżeli na przykład masz dużo pieniędzy i pożyczasz swoim braciom. I to na taki procent, że oni ledwo, ledwo dyszą. Jesteś zdziercą. Jeżeli zatrudniasz ludzi wierzących czy niewierzących i nie płacisz im, jesteś zdziercą. Nie wejdziesz do Królestwa Bożego. I Paweł apostoł mówi tak: niektórzy z was byli takimi ludźmi, ale już nie są, bo jesteście obmyci, uświęceni i usprawiedliwieni w imieniu Pana Jezusa Chrystusa i w duchu Boga naszego. Chrześcijanin to człowiek, który jest wybrany, zbawiony, powołany do świętego życia i już nie funkcjonuje jak ktoś, kogo znaliśmy przed jego nowym narodzeniem. Amen. Witam w Aceranku. A wszystko po to, aby zachęcić Was, żebyście w ramach Chrześcijańskiej Wspólnoty Ewangelicznej przyjrzeli się też innym podcastom. Tam naprawdę można znaleźć fantastyczne treści i posłuchać naprawdę dobrych kaznodziejów.
Droga Uczniostwa. Lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie. Niech się rozchodzi.